Dotknij granic doskonałości, poznaj Samsunga Galaxy S2. Nowy dotykowy ekran Super AMOLED Plus sprawia, że Samsung Galaxy S2 staje się przejrzystym oknem na świat. Zmienia punkt widzenia, poszerza horyzonty, buduje panoramy z milionów soczystych barw. Samsung Galaxy S2 wyposażony został w dwurdzeniowy procesor o niezwykłej mocy oraz szybką transmisję danych 21 megabitów na sekundę. Dodatkowo Samsung Galaxy S2 ma zaledwie 8,5 mm grubości, wyznacza więc nowy standard dla generacji ultracienkich smartfonów. Jakość oferowanego obrazu i jego nieprzeciętna szybkość procesora to nie jedyne plusy tego telefonu. Do dyspozycji mamy jeszcze system operacyjny Android w wersji 2.3 wraz z interfejsem TouchWiz 4.0, transmisję danych HSPA+, HSUPA, router Wi-Fi, Bluetooth w wersji 3.0, USB 2.0, DLNA w wersji 1.5. Wspomniany wcześniej dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,2 GHz wraz z graficznym procesorem, wbudowana pamięć wewnętrzna 16 GB i możliwość zainstalowania karty microSD o pojemności do 32 GB. Pozwalają one uzyskać w sumie 48 GB pamięci do przechowywania danych. Zainstalowana aplikacja biurowa Polaris Office, dzięki której można edytować pliki Word, Excel, PowerPoint czy PDF. Wbudowany odbiornik GPS oraz zestaw zainstalowanych aplikacji do nawigacji ułatwiających szybkie dotarcie do celu. Bluetooth, pozwalający obsługiwać np. bezprzewodowe słuchawki, czy też umożliwiający przesyłanie plików pomiędzy komputerem a telefonem. Aparat cyfrowy o rozdzielczości 8 megapikseli z autofokusem i stabilizatorem obrazu, lampę doświetlającą LED oraz dodatkowy aparat przedni o rozdzielczości 2 megapiksele, służący do prowadzenia wideorozmów i wykonywania zdjęć portretowych. Możliwość nagrywania i odtwarzania filmów w rozdzielczości Full HD, wsparcie standardu DLNA, który umożliwia zamianę telefonu w serwer udostępniający pliki do telewizora, sieciowego odtwarzacza lub np. drukarki. Funkcji głosowego wyszukiwania w przeglądarce Google, możliwości pobierania i instalacji aplikacji z portalu Android Market i Samsung Apps, wbudowanej aplikacji Social Hub do obsługi sieci społecznościowych takich jak Twitter czy Facebook, aplikacji do obsługi YouTube oraz wielu pomocnych aplikacji i multimedialnych widgetów. W oferowanym zestawie znajdziemy telefon Samsung Galaxy S2 i9100, baterię o pojemności 1650 mAh, ładowarkę, kabel micro USB do podłączenia z komputerem, słuchawki stereo, skróconą instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Z przodu telefonu znalazł się dotykowy ekran Super AMOLED Plus o przekątnej 4,3 cala. Nad nim umieszczono drugi aparat fotograficzny służący do prowadzenia wideorozmów i wykonywania zdjęć portretowych. Pod wyświetlaczem umieszczono trzy przyciski funkcyjne. Przycisk menu, jego naciśnięcie oznacza przejście do ustawień i funkcji telefonu oraz aplikacji. Przycisk Home, po jego naciśnięciu zawsze wrócimy do ekranu głównego. Oraz przycisk Powrót. Użycie tego przycisku cofa do poprzednio wyświetlanego ekranu. Z tyłu telefonu widzimy obiektyw aparatu fotograficznego o rozdzielczości 8 megapikseli wraz z lampą doświetlającą LED oraz głośnik. U góry telefonu znajdziesz gniazdo mini jack do podłączenia zestawu słuchawkowego. Po lewej stronie umieszczono dwa przyciski do regulacji głośności, natomiast po prawej stronie znajduje się przycisk zasilania i blokady ekranu. W dolnej części telefonu znajduje się gniazdo micro USB do ładowania baterii lub podłączenia telefonu do komputera. Aby uruchomić telefon, zdejmij jego tylną pokrywę. Włóż kartę SIM złotymi stykami do dołu, a ściętym rogiem ustawionym zgodnie z rysunkiem pokazanym obok gniazda. Włóż baterię, pamiętając, by styki pasowały do styków telefonu. Zamknij obudowę i wciśnij przycisk uruchamiający telefon. Podczas pierwszego uruchomienia zobaczysz przewodnik pomagający w ustawieniu podstawowych parametrów telefonu, takich jak na przykład konfiguracja sieci Wi-Fi czy konta Google. Postępuj zgodnie z instrukcjami na ekranie. Telefon jest już ustawiony i gotowy do pracy.